Click on Zombie Apocalypse.
Cześć, witajcie, z tej strony Mafia Ferguson. Trochę u nas śniegu napadało. Staś odmiata. Trzeba będzie łańcuchy założyć, bo to nie wiadomo, ile mu nasypać, a zawsze trzeba być przygotowanym. Nie. Ci mówią, że ma być dość w miarę śniegu, 20 cm, czy tam i więcej. Łańcuchy trzeba będzie założyć na przód, na tył, no to trzeba będzie coś i tam podkombinować, żeby były dłuższe, to na inne koła. Jedzie trochę poodmiato, kurwa ślisko. O, widać nawet, jak się ślizgo, na łańcuchach to by było luks. Fiatek też stoi sobie zaśnieżony. Tu już Boże Narodzenie. Już tuż, tuż Wigilia. Także życzę wam, widzowie, wszystkiego najlepszego. Zdrowia, szczęścia, słodyczy. Spotkania z całą rodziną przy wigilijnym stole. Pijanego Sylwestra. Tylko z umiarem. Zdrowia, bo to przede wszystkim najważniejsze jest zdrowie. Wszystko inne, no to już wszystko drugie planowe. Najważniejsze zdrowie w tych czasach. Dużo pieniędzy, żeby się wam, widzowie, powodziło. A my tutaj tak odśnieżamy trochę. Musiał się przestawić, bo tu nie mógł coś wyjechać do góry. Tu też tak samo było zrobione. Tu jest ślisko już, bo to najeżdżone trochę było. Auto troszkę przepala. Trochę śniegu tu jest.
Kiedyś nawet wziąłem pług, wysmarowałem odkładnicę, już wam pokażę. Trochę zimno w łapę. Na jednej ręce mam rękawiczkę, a na drugiej nie mam. To telefon, to telefon. Tu kurde, śniegu jest. Się tu do buta sypie. To tak nie widać, że jest, ale jest nasmarowane. Tak samo Eberhard też jest tam posmarowany. To właśnie czekam, żeby się rdza trochę pojawiła. Dopiero ją harat, bo tak to by się nie chciało trzymać. Wiele tyle jak się pokazało, to od razu smarował. Fiatek też tak trochę. Może po świętach wezmę, a będzie minus 10. Zrobimy jakiś challenge z odpalania może. Tu świeca i tak nie działo. Jest, wszystko jest świeca, ale nie ma prądu. Na razie nie chce mi się patrzeć koło tego. No ale jakoś to będzie. Fiat pali luks. I właśnie też musiałem korek zakupić do paliwa. Wziąłem go na łańcuchu, bo tamten mi, nie wiem, źle się zakręciło. Źle się zakręcił tak jakby i poszedł se tam gdzieś, nie wiadomo gdzie. Wypod. No ale zakupione jest i jest dobrze. Ferguson sobie też na razie czeka, bo to jest ze wstępną komorą spalania, czyli w głowicy, nie na tłoku. Także go ciężko odpolić, no ale ja by chciał, to by go odpolił, nie? No ale no na razie niech stoi i tak będzie kiedy malowany, to wszystko będzie porobione. Tutaj Stasiu pcho śnieg. <laughs> Hej, kurde. Ale mu daje. Daje mu fest. Ale to i tak trzeba będzie się przygotować na zimę, na ten. I by to było, nie? Wszystko sobie stoi. Zimuje. Kombaj tak samo.
Widać, jak Staś ładnie odśnieża. Bo to trzeba będzie wziąć i trochę podśnieżać ręcznie tam koło domu. Także nic, ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Na razie, cześć.